Witam Państwa bardzo serdecznie w podwojach Muzeum Obrony Przeciwlotniczej imienia pułkownika Stanisława Paszkiewicza. Przygotowaliśmy dla Państwa z okazji Narodowego Święta Niepodległości wirtualny spacer po naszym muzeum. Rok dwa tysiące dwudziesty obfituje w wiele wydarzeń historycznych. To nie tylko stulecie Bitwy Warszawskiej, ale także dziewięćdziesiąta piąta rocznica odsłonięcia grobu nieznanego żołnierza w Warszawie. Niech nam się wydaje, że stoimy właśnie na placu marszałka Józefa Piłsudskiego w stolicy przed grobem nieznanego żołnierza, ale zapraszam do wnętrza. Panteon Żołnierskiej Chwały. dziewięćdziesiąt pięć lat grobu nieznanego żołnierza. drugiego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku na ówczesnym Placu Saskim w Warszawie uroczyście odsłonięto w kolumnadzie Pałacu Saskiego grób nieznanego żołnierza. Prezentowane w naszym muzeum pamiątki dotyczą ściśle tego okresu. Mamy wiele oryginalnych zdjęć, pocztówek z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, z lat późniejszych, a historię grobu nieznanego żołnierza przedstawiają infotablice, które symbolicznie zostały umieszczone na zniszczonych kolumnach. Możemy sobie wyobrazić Pałacu Saskiego wysadzonego przez Niemców po Powstaniu Warszawskim. Nasze muzeum poświęcone jest głównie historii polskiej broni przeciwlotniczej od początku jej istnienia, to znaczy od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, aż po współczesność. To, co widzimy po lewej stronie, to artyleria przeciwlotnicza klasyczna, przeciwlotnicze karabiny maszynowe, armaty przeciwlotnicze, przyrządy do kierowania ogniem, dalmierze i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast z drugiej strony mamy chronologiczną historię polskiej broni przeciwlotniczej na infoplanszach, ale nie tylko, bo również i w gablotach znajdują się wyjątkowe pamiątki z tamtego okresu. Ponadto naszej wystawie wirtualnej dotyczącej rocznicy ustanowienia Grobu Nieznanego Żołnierza towarzyszy także prezentacja pamiątek odnoszących się do armii z okresu drugiej Rzeczypospolitej. Ta wystawa przygotowana została wspólnie z Bałtyckim Stowarzyszeniem Miłośników Historii Perun. Trzeba powiedzieć, że ta grupa kolekcjonerów bardzo dba o dziedzictwo tradycji oręża polskiego. I tak możemy sobie wędrować do końca tej sali. Ciekawostką jest na przykład ten przyrząd, przelicznik artyleryjski Pułazo trzy, jeszcze z czasów drugiej wojny światowej. Opowiadał mi generał Witold Niedek, który był w latach pięćdziesiątych podchorążym Szkoły Oficerskiej w Koszalinie, że poznanie tajników budowy i działania tego urządzenia sprawiało podchorążym bardzo wiele problemów. Na szczęście był wykładowca, który potrafił w sposób wyjątkowy przekazać wiedzę. Własnoręcznie zbudował model, działający model tego urządzenia i na tej podstawie, na tym modelu uczył podchorążych istoty działania. Ten człowiek nazywał się Adam Słodowy. Był przez kilka lat wykładowcą przedmiotu przyrządy przeciwlotnicze w Koszalińskiej Osie, w Oficerskiej Szkole Artylerii Przeciwlotniczej. Cennymi pamiątkami, które posiadamy w naszym muzeum, są także eksponaty, które należały kiedyś do pułkownika Stanisława Paszkiewicza, patrona naszego muzeum, a także pierwszego komendanta Koszalińskiej Oficerskiej Szkoły Artylerii Przeciwlotniczej. To między innymi jego kufer oficerski, z którym przebył przez całą wojnę, i gogle pustynne z okresu, kiedy pełnił służbę w Palestynie. Uzupełnieniem naszej wystawy są oczywiście, są oczywiście mundury i oryginalne wyposażenie, uzbrojenie. A więc widzimy poczwórnie sprzężony przeciwlotniczy karabin maszynowy Maxim, tak, ale już po prawej stronie zaczynają się przeciwlotnicze zestawy rakietowe. Można powiedzieć, że od, od lat sześćdziesiątych polska obrona przeciwlotnicza dokonała potężnego Przeskoku technicznego, ponieważ do tej pory uważano, że do niszczenia celów powietrznych wystarczy artyleria klasyczna, czyli lufowa. No ale kiedy pojawiły się samoloty ponaddźwiękowe, no więc nie było innego sposobu, trzeba było opracować przeciwlotnicze zestawy rakietowe. I tak możemy sobie wolnym krokiem podążać aż do armaty przeciwlotniczej w wersji morskiej trzydziestosiedmiomilimetrowej, potem skręcamy w prawo, yy, oglądamy wystawę poświęconą stuleciu Bitwy Warszawskiej, potem znowu skręcamy w prawo i oglądamy salę, w której prezentowane są pamiątki wszystkich jednostek wojskowych garnizonu koszalińskiego, które po dzień dzisiejszy stacjonują w naszym mieście.